Hej, tu Legowski. Dzisiaj widzimy na ekranie zestaw Transformacja Lorda Vadera. Najpierw sobie omówimy figurki. Okej, pierwszą figurką, którą zobaczymy, to będzie Darth Sidious. Bardzo fajna figurka, wyraźny nadruk. Ma też drugą twarz. Pierwszy jeszcze dokładnie wygląda tak. Z tyłu nadruków nie ma na torsie. Szata jest bardzo fajna. Nie jest taka sztywna jak dawniej, tylko taka właśnie materiałowa. Teraz przejdziemy do Dartha Vadera. Według mnie najlepszej figurki tej recenzji. Ale na pewno głównej. Lord Vader jest genialny. Naprawdę. I uwaga, uwaga. Maskę ma dwuczęściową. Było to już w innych zestawach. W sumie w innym, pewnie w tej potyczce Luke'a Skywalkera z Darthem Vaderem. Twarz jest taka jeszcze popalona. W innych zestawach ma bladą i taką. Tam z tyłu też ma, z tyłu głowy ma też nadruk, takie przecięcie. Matko. Naprawdę bardzo fajnie. Bardzo fajnie zrobili zgodnie z filmem, że ta maska jest dwuczęściowa. Bardzo mi się to podoba. Lorda Vadera też z tyłu nie ma nadruku. I też jest bardzo wyraźny nadruk na torsie. I tutaj uwaga, Anakin. To jest unikatowa figurka, której nie ma w żadnym z zestawów. Może kiedyś wyjdzie nowy zestaw potyczka Obi-Wana z Anakinem i wtedy może jeszcze dadzą tą figurkę z obciętymi nogami. Bo tutaj widzimy już Anakina z przyczepionymi tymi y, kończynami cyborgowymi. Tutaj ma już te metalowe nogi i ręce. Ma taką samą główkę. Jeszcze za figurkę uznałem tego oto robocika, który był wyposażony w klucz i śrubokręt. Tutaj bardzo fajne elementy, przezroczysty jakiś tutaj zaczep, który łączy tułów z nogami. Bardzo tutaj fajne jakieś grosiki z cypelkami, które łączą ręce z tułowiem.
Tylko ta głowa, ym, fajnie, bardziej mi by się podobało, gdyby ten groszek był czarny, ale nie wiem. Tu jeszcze ma taką odnogę. Może dlaczego, żeby się lepiej trzymał. W sumie raczej. Dobrze, to figurki już wszystkie omówiliśmy. I przechodzimy do zestawu. Tu jeszcze był taki robot wy- wyposażony w różne tam narzędzia. Młotek. Pełno kluczy. Tutaj klucz francuski, smarowniczka, wiertarka. Nie wiem, po co mu tyle kluczy. Wystarczyłby mu pewnie tylko jeden. No ale nie wiem. Chcieli urozmaicić ten model. Tak, może teraz... Albo jeszcze nie. Tu są dwa miecze świetlne Lorda Vadera i Palpatina. Jakaś sonda. Tutaj ma to imitować latanie, że ona jest na takim przezroczystym słupku. To można też łatwo odczepić, bo to zostało umieszczone na jednostudowej płytce. Tak samo jak i tamten robot z drugiej strony. Tutaj bardzo fajny, tutaj ten, ta wkładaczka hełm, że tak powiem. Można kręcić tym tutaj stanowiskiem i się nim bawić do woli. Tak, ale teraz pokażę wam coś odlotowego. A więc zrobię teraz akcyjkę z filmu. Ach, ach. Amidala żyje? Nie. I teraz. No. O nie, nie, to zróbmy tak. No. I kamerko, nie śmiej się. To jest naprawdę. Ale nie płakałem. Więc teraz jeszcze powiem numer zestawu to siedem pięć jeden osiem trzy. Jakby ktoś chciał sprawdzić na Allegro czy gdzieś i kupić ten zestaw.
Na pudełku też pisało, że elementów jest dwieście osiemdziesiąt dwa. Może nie jest aż tak duży ten zestaw, ale w środku, znaczy nie w środku, tylko tutaj naprawdę, no, skompaktowane po prostu są te części w jednym, ale dużo ich było. Tak, zalety tego zestawu są... A, jeszcze ty. Zalety tego zestawu są takie, że fajną, fajne są funkcje, dużo takich y, narzędzi, bardzo fajne figurki, też, że dwóch głównych lordów tu mamy, bardzo fajne części, niektóre też unikatowe, ale nie chcę już mi się szukać. Musiałbym się naprawdę bardzo namyślić, żeby znaleźć tu jakieś minusy. Naprawdę bardzo fajny jest ten zestaw. No i ogólnie nie mam takich mm, skarg do LEGO w tym zestawie, jeśli chodzi o ten zestaw. Tak, a więc podsumowując, ten zestaw jest bardzo fajny, polecam do zakupu. Naprawdę y, bardzo fajny jest do położenia na półkę, no i do zabawy. Ale lepsza funkcja to jest zabawa. Lepsza strona tego zestawu to jest to, że można się naprawdę nim bardzo fajnie bawić. Odwzorowano to bardzo ładnie z filmu. Wszystko jest dobrze. Polecam ten zestaw. Jest genialny. W następnym odcinku postaram się nagrać jakiś tam, mm, nie wiem, może nie nawet LEGO, tylko Anikowi. To będzie już niespodzianka, ale się domyślcie, może w komentarzach znajdzie się jakaś odpowiedź na tą zagadkę. Co będzie w następnym odcinku, a więc cześć!